Zajmiemy się teraz środkami ochrony indywidualnej. Jak nie wiadomo, na co spojrzeć, zajrzymy sobie do instrukcji eksploatacji. Tam będzie wypisane, co producent sugeruje przy urządzeniach transportu bliskiego. Sugerowane najczęściej są buty, tak, buty specjalnie wzmacniane tutaj w części palców, mają wzmocnienie w postaci noska, które jest zabezpieczeniem w przypadku jakiegokolwiek upadku ładunku. Normy podają, że but, ten nosek właściwie wytrzyma najazd takiego wózka. To powinien wytrzymać i zabezpieczyć nasze palce. Idziemy dalej. Spodnie. Spodnie są to dosyć problemowym elementem ubioru każdego operatora. Mamy okres letni, czyli temperatury sięgające rzędu 20, 30, a nawet i 40 stopni. Czy naprawdę musimy się pocić w tych długich spodniach? Normy podają, że przy urządzeniach w ruchu powinniśmy mieć odzież ochronną, czyli długie spodnie. Mówimy tutaj o odzieży ochronnej. Jednak to, co mamy tutaj, to nie jest odzież ochronna, tylko to jest odzież robocza. I teraz, czy to mają być długie, czy krótkie spodnie, tu będzie decydował ten BHP-owiec, który jest odpowiedzialny za stan bezpieczeństwa. Wróć, odpowiedzialnym za stan bezpieczeństwa jest oczywiście pracodawca, a BHP-owiec sugeruje, co powinno być zrobione, żeby było dobrze. Jeżeli BHP-owiec zadecyduje, że przy odpowiedniej temperaturze dopuszcza zakładanie krótkich spodni, oczywiście uważając przy wchodzeniu, schodzeniu, jak widzimy, od czego nas te spodnie mogą uchronić? No od jakichś drobnych skaleczeń, powiedzmy, że nas uchronią. Jednak tu nie ma jakichś elementów, które spowodują jakieś zadrapania na naszej skórze. Jeżeli będziemy w sposób odpowiedni wsiadać, nie powinno nam się nic stać. Co jeszcze może nam się przydarzyć na wózku? No jeżeli wózek jest, można powiedzieć, niesprawny, oczywiście nie powinniśmy tym pracować, no ale powiedzmy, że żeśmy nie zauważyli pewnych symptomów, może dojść do, no, krótko mówiąc, wysadzenia cel, przez co wyleje się kwas z akumulatora i pochlapie operatora, obleje to operatora. Czy te spodnie nas ochronią? Nie do końca nas ochronią. One po prostu przyjmą ten kwas i przez to, że będzie dochodziło do styku z naszą nogą, też może dojść do jakiegoś tam poparzenia. Nie będą to jakieś większe poparzenia, bo stężenie tego kwasu nie jest aż tak duże, żebyśmy ulegli jakimś tam większym poparzeniom, ale może nas uczulić, może spowodować jakieś tam zmiany. Nie jest to akurat, nie jest to nic, co byśmy chcieli, żeby nas dotknęło. Czy jeżeli będziemy mieli krótkie spodnie, to Czy to coś zmieni, że no, te obrażenia będą większe czy mniejsze. Ja uważam, że tutaj, jeżeli już dojdzie do takiej awarii, czy to będą długie, czy krótkie spodnie, nie ma to jakiegoś znaczącego wpływu na naszą nogę. Jeżeli zostaniemy pochlapani tym kwasem, i tak jedynym takim neutralizatorem powszechnie dostępnym jest woda, czyli po prostu spłukanie tego naszego ciała wodą, zwykłą tą wodą z kranu, spowoduje, że rozcieńczymy kwas na tyle, że nie powinno dojść do jakichś większych powikłań. Dlatego tutaj jak gdyby rola przerzucona jest na służby BHP i one mają się odnieść. Czy pocimy się w 40 stopniach, grzejemy się do końca, czy zdejmujemy skracamy te nogawki i pracujemy troszeczkę bardziej ergonomicznie. Też niekoniecznie nie mówię tutaj, że niebezpiecznie, bo też bezpieczeństwo jakieś jest zachowane. Dalej. Środki, które pozwalają nam się dać zobaczyć. Czy w momencie, kiedy jest dostateczna widoczność, czy ja muszę używać takie odblaski? Też zależy. Zależy od wewnętrznych przepisów firmy. Niektóre firmy dają takie kamizelki z opisem operator suwnicowy i inny jakiś operator, który danego sprzętu używa, ma po prostu opisane, że to jest ten operator. No to bardziej tak działa na zasadzie takich ustaleń firmy niż wpływa na jakieś bezpieczeństwo. Kiedy będziemy potrzebować takie środki ochrony typu właśnie jakichś odblasków? W momencie, kiedy ta widoczność jest utrudniona. Szarówka, pracujemy w nocy, pracujemy na trzy zmiany. W nocy jak najbardziej powinniśmy założyć takie środki ochrony, żebyśmy byli bardziej widoczni. Czy w dzień te środki ochrony są konieczne? Ja bym tu powiedział, że nie do końca one są potrzebne, ale cały czas odnoszę się do przepisów wewnętrznych. Jeżeli wewnętrzne przepisy mówią, że zakładamy zawsze, no to po prostu zakładamy i z tym się jak gdyby nie kłócimy. Jeżeli nie ma takiego zapisu, to używam wtedy, kiedy ten środek ochrony mnie chroni, a nie po prostu zawsze. Jeżeli jest to siateczka, to ona jeszcze tak można powiedzieć, jest to w miarę ergonomiczna, ale jeżeli to są takie stylonowe kamizelki, dochodzi do przepocenia, człowiek później nieprzyjemnie pachnie i jak tego nie ma, to jest nawet lepiej, czyli jest dobra widoczność, ja się tego środku ochrony po prostu pozbywam. Idziemy dalej, czyli ten nasz kask. Czy potrzebujemy kask?
Nie ma jasnej odpowiedzi, też zależy. Czy ten kask ma być zakładany zawsze i wszędzie? To zależy. Zależy od typu wózka i zależy od tego, co w danym momencie wykonuje. Jeżeli chodzi o typ wózka, takie zabezpieczenie w postaci klatki ażurowe, tak jak tutaj widzę, ręka przechodzi, jak widać, no nie w pełni nas chroni. W tym momencie, jeżeli bym coś robił na wysokości, gdzieś wkładał jakieś elementy wysoko w regały, bądź pobierał to z regałów, ok, załóżmy ten kask, niech on nas ochroni. Czy kask nas chroni od ciężarów, od ładunków? No od tych ciężkich ciężarów, od tych ładunków całych chroni nas ta solidna klatka. Natomiast od drobnicy, czyli nie wiem, możemy mieć opakowanie nakrętek, śrubek, jak to się nam rozsypie, no to wtedy ten kask nam się przyda. Jeżeli natomiast wykonujemy prace transportowe typu rozładunek, załadunek transportu dalekiego, czyli tego naszego przysłowiowego tira, czy ja potrzebuję kask? Jeżeli nic nie wstawiam nad siebie, nie widzę potrzeby korzystania z tego kasku. Stąd też podejście. Oczywiście wszystko zależy od określenia, od tych instrukcji stanowiskowych. Jeżeli osoba odpowiedzialna za stan bezpieczeństwa, konsultując to ze służbami BHP, uzna, że my w wózku jeździmy zawsze w kasku, nie ma tutaj dyskusji, ten kask ma być zawsze. Jeżeli osoba odpowiedzialna po konsultacjach uzna, że ten kask, owszem, będziemy zakładać w momencie, kiedy będziemy wjeżdżać w regały wysokiego składowania, powinniśmy mieć założony kask. Jeżeli natomiast robimy jakieś inne prace transportowe, które nie podnoszą ładunku powyżej naszej głowy, ten kask jest zbędny. I tutaj ja bym tak to zostawił, czyli kask używamy wtedy, kiedy on nas będzie chronił. Jeżeli nas nie chroni, to po prostu go wyrzucamy.